O kurwa!
Oho.
O stary!
Zatrzymać się, halo, mieliśmy się zatrzymać.
Coś.
Gdzieś.
Tak, ja wczytuję, tam się muszę zatrzymać, uwaga, wypadek.
A co zrobiła?
Co kurwa zwężenie tam było? Ja pierdolę, ty!
Jeszcze roboty w ogóle są tutaj.
Tego to się nie spodziewałam, kurwa!
Wypadek, wypadek.
Dajcie mu do nieba. Co ty robisz w ogóle?
Ja pierdolę.
Co ty zrobiłaś? Mamo, debil!
Masz coś na poruszenie się trochę.
Ruda dadga.
No, czemu ona jest na ziemi?
Położyła się i chuj.
O, kurwa ma.
Aha. Z tej samej, co jakby mieliśmy ten... Odstawić.
Czekaj. Jest gra muzyka, czy nie?
Nie wiem. Wypierdalaj mi z drogi.
Nie, no słychać.
Nie wiem, co ona robi.
Ja nie zajebam o nic w porównaniu ty o podłogę, jak się rodziłeś, kurwa.
Ruda bedga.
Kurwa, nie zmieszczę się, nie ma chuja, nie ma chuja.
Nie ma chuja?
Jak poleciała po chodniku.
Ej, chyba coś mi weszło pod naczepę. Coś mi weszło pod naczepę, trzeszczy mnie, trzeszczy mnie, kurwa, guma mi pękła.
Cześć.
Trzeszczy mnie, guma mi pękła, rzuca mną, kurwa. Znak chyba gdzieś się wplątał, stary. A jest koniec. Koleso mi ujebało. Ej, Klara! Ja ty kurwa robisz screeny, Klara? Ty, ona dziobem zrobiła screeny właśnie, kurwa. Co, chciałaś uwiecznić to, jak stara kurwa wpierdoliła się w znak? Patrzcie, chcecie wiedzieć, co ja robiłam?
Okej, ruszajmy.
Co robiłam? Czekajcie, pobiorę to. Patrzcie to.
On mówi tak, nie mogę na ciebie patrzeć, ale zaraz, Słod, pamiętasz, jak powiedziałaś, co ona robi, ona jeszcze komuś nagrywa coś albo coś, to patrz, zaraz jej mi, to zaraz zobaczysz, bo ja tutaj zakręciłam.
No.
Kot mówi tak, nie no kurwa debilka, co ona robi, jakieś kurwa cofanie, mówi, o chuj tu chodzi, nie? Patrzy w lusterko cały czas <laughs> i zaraz dostanę opierdol od niej. Mówi tak, co ty kurwa robisz, jakoś kręcisz tą kierownicą, nie? I nagle tak, no chyba cię pojebało, kurwa. Serio. Boże.
Normalna sesja w ETS-a.
Potrzebuję psychologa. Ja tak strasznie potrzebuję psychologa. O, moje plecy. Potrzebuję psychologa.
<laughs> Zasnął.
Ja chcę przypomnieć, że tylko Ruda się na krześle.
Proszę, dzięki psy. Super jesteście.
No, plus jeszcze będzie spała na krześle, tak.
Boże, jeszcze śpię dzisiaj na krześle. <laughs> Ja pierdolę. Nie, no przecież nie. Pies, kurwa, Boże.
Wiesz co, przygotować się trzeba jak cię... Ale przecież nie zajechałem ci drogi. Jadę szybciej od ciebie.
No co za dzban <laughs> się we mnie
Oho, jest kasacja, jest kasacja. Gość stoi na środku drogi.
Ten... Nie no!
21 ton. Na pace.
4.
Podanie! Jakie podanie było?
Farming 12 godzin.
Rudy ziom 3232 przesyła dotację 100 zł.
ETS jest na 12 godzin. No, będę się przed...
Niech Wiktoria zakręci kołem fortuny.
Przeca?
Czekajcie, bo...
This is not a test. This is your emergency broadcast system.
Włączyły się dwa alerty.
No chyba cię pojebało, BBR-ku, że przysyłasz mi 1303 zł.
Dwa alerty się włączyły w ogóle naraz.
No to raz, dwa, trzy, kręcimy kołem, raz, dwa, jody, kołczek i tatuaż pies.
Ja pierdolę, ty! Dwa alerty się włączyły naraz. Tu jeszcze Damosa leci tutaj od Boberku. Co tu się w ogóle teraz wydarzyło, Boberku?
Rudy ziom Damos 21 przesyła dotację 100 zł. A tam kret z tym kolem.
Ja pierdolę!
Czy wy możecie? Proszę, jestem wśród ludzi. <laughs> Dobra, fajnie było, nie? Nie jestem na to gotowa. Nie, no fatalnie, jesteście naprawdę fatalni.
Dotacje 100 zł. Zapraszamy na aftera do Ruda Ninja na Twitchu.
Jesteście fatalni. Naprawdę jesteście fatalni. Dziękuję. Mi się telefon w ogóle rozładował.
Tobie?
No.
Nieźle. Nieźle. No przestań!
Tak!
Podaj mi
To rewanż! To rewanż! Rozumiesz? To rewanż za te wszystkie oblania mnie!
Totalny dzban. No. Nie było lepszej. Serio. Serio, nie było lepszej matki. Lepszej sobie nie mogłaś znaleźć. Oddam ją. Kto chce.
Aha! A, ty kurwo! Znaczy, przepraszam. Nie chciałam. Nie chciałam, kochane moje dziecko, to... Teraz przynajmniej wiecie, że jak jestem na streamach, tak ja jestem też w życiu codziennie.
Dzięki. O, masz WP, Ruda.
Oddaj. Okej.
Dzięki.
To nie tak, że zrobiłam cię właśnie na pieniądze.
Na co dzień to ja ciebie robię, to słuchaj, musisz, wiesz.
No to prawda.
A mnie oczy bolą, muszę kupić tak.
Krople.
Płyn do
Skaczę.
jedynki.
Skoczyłam!
Od schodów śpi.
I aplikację.
Nie lubię takiej drogi.
No nie jest. Cel, rzucamy palenie. Rzucę palenie, jak po przedłużanym spłacę samochód. <laughs>